Protestujący pracownicy MOPS-u podczas październikowego protestu pod urzędem skandowali, że nie chcą nowego skateparku oraz oświetlenia na stadionie. To są inwestycje w kryzysowych czasach zbyteczne, uznali. Spytaliśmy więc prezydenta, czy można było z nich zrezygnować.
Jak się nie wybuduje stadionu, to nie będzie więcej na wynagrodzenia, proszę pana. To świadczy tylko o powierzchowności i braku wiedzy. Ja nie mam pretensji, że ktoś może nie wiedzieć o tym, no ale myślę, że przepraszam, ale pan jako dziennikarz chyba wie o tym, że wydatek inwestycyjny nie jest tym samym, co wydatek bieżący i nie można porównywać wydatku bieżącego z wydatkiem inwestycyjnym, bo inwestycja jest zupełnie innym kwalifikowanym wydatkiem.
Skoro pan prezydent zarzucił nam brak wiedzy, poszliśmy się dokształcić w Regionalnej Izbie Obrachunkowej, instytucji, która kontroluje gminne budżety. Wypowiedzi prezydenta zaprezentowaliśmy Grażynie Sikacz, kierownik delegatury RIO w Legnicy.
Jeżeli nie będzie jakiejś inwestycji, to nie można tych pieniędzy wykorzystać na wydatki bieżące. Czy to jest prawda?
No, jest to prawda, ale nie do końca, bo w sytuacji, kiedy mamy wydatki inwestycyjne i nie mamy jeszcze umów podpisanych, a okaże się, że tych pieniędzy po prostu brakuje, a jednak są potrzebne na wydatki bieżące, sztywne, prawda, to po prostu takie ewentualne propozycje zmian mogą być przedstawione organowi stanowiącemu do uchwalenia.
Czyli prezydent wnioskuje ewentualne zmiany do Rady. Sytuację można porównać do domowego budżetu. Jeśli zdecydowaliśmy się na remont łazienki w przyszłym roku, to możemy z niego zrezygnować, jeśli nie podpisaliśmy umów, które nas do tego bezwzględnie zmuszają. W Regionalnej Izbie Obrachunkowej zwrócono nam także uwagę na uchwały, z których jednoznacznie wynika, że zmiany w wydatkach bieżących dotyczących podwyżek w MOPS są wyłączną kompetencją prezydenta. W tej kwestii dyrektor nie może bez zgody prezydenta nic zrobić, w innym przypadku złamałby prawo.
Paragrafu 14 punktu 2 uchwały w sprawie budżetu miasta Legnicy na rok 2012 wynika, że pan prezydent może dokonywać zmian w planie wydatków budżetu w ramach działu na uposażenia i wynagrodzenia ze stosunku pracy. Co oznacza w ramach działu? No, że nie można między jednostkami, tylko w ramach danej jednostki budżetowej, prawda?
Pytanie tylko, po co prezydent w słanych związkowcom pismach pisał, że to dyrektor jest najbardziej właściwym adresatem wszelkich pracowniczych roszczeń.
Jeżeli by chciał zwiększyć wydatki w MOPS-ie, no to musi już tu organ stanowiący zrobić. Na podstawie propozycji pana prezydenta, prawda, w sprawie zmian w budżecie.
Czyli prezydent występuje z propozycją zmian do radnych i to oni je akceptują bądź odrzucają. To, co nieco krępuje ręce prezydentowi, to to, że wydatki bieżące nie mogą przekroczyć bieżących dochodów powiększonych o nadwyżki budżetowe z lat ubiegłych.